Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Chcę bardzo serdecznie pozdrowić Was wszystkich, którzy łączycie się w tej chwili razem z nami, tu z naszego studia, z Florencji koło Iłży, Charbel Telewizja, jak wielu z Was zapewne ogląda i proszę, abyście subskrybowali, a nawet namawiali innych do tego, by mogli również i oglądać naszą telewizję. Moi drodzy, a teraz i w języku polskim, i w języku włoskim. Allora, carissimi, sono molto felice che siamo collegati tramite la nostra Charbel tivù in internet. Tanti lo vedono, già lo so, anche dall'Italia. E poi vi, vi raccomando di fare subscrizioni per avere anche appoggio un po' economico per eh, funzionare la nostra tivù. Ma oggi siamo, saremo collegati con Medjugorje, subito eh, in questo momento da Florencja, Firenze polacca. E mio abbraccio per tutti gli italiani. Sono ultime ore di duemilaventi, ma adesso polacco e poi in italiano, ma traduco anche, vedremo, fare, avremo collegamento anche da Medjugorje. Moi drodzy, więc będziemy mieć za chwilę połączenie również z Medjugorje, z naszą specjalną, można powiedzieć, wysłanniczką, która nas informuje już od tych kilku dni, co dzieje się w Medjugorje, Dorota Sosnowska, która prowadzi dom modlitwy w Sielcach świętego Charbela, która zresztą bardzo związana jest również z całym tym dziełem, dziełem świętego ojca Charbela, również i tutaj z naszą parafią. Cari fratelli e sorelle, allora subito avremo collegamento con nostra inviata Dorota Sosnowska. Lei è anche a una casa di preghiera a Siedlce, una città bella, è andata a Medjugorje, tanto impegnata anche eh, qui con noi nella parrocchia, ma eh, passiamo eh, subito eh, a lei la parola, io eh, lo traduco, więc zaraz łączenie. Moi drodzy, to jest niesamowite, zobaczcie, ostatnie godziny tego roku, a my do Medjugorje. Questo è più bello, ultime ore di questo anno e noi andiamo da Medjugorje. Po, naprawdę przed chwilą, o piętnastej byliśmy pod naszym tutaj Błękitnym Krzyżem, tutaj we Florencji. I oczywiście, że nasze myśli biegną tam. Poco tempo fa eravamo sotto la croce blu qui a Florencja e i nostri pensieri vanno sempre a Medjugorje. Andiamo. Adesso tramite eh, telefono il nostro collegamento la vedrete in questo momento eh, e io traduco di questo collegamento con lei. A ja teraz będę też tłumaczył. Myślę, że już ich widzicie. Są razem, nie tylko, moi drodzy, Dorota, ale też niektórzy pielgrzymi. Jest również i Michał, znam Michała. Ale, a więc nie, szczęść Boże, pozdrawiam was bardzo serdecznie.
Będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. A więc widzimy, widzimy, moi drodzy, również i świątynię świętego Jakuba. Odwróćcie się, widać za wami, prawda? Zobaczcie, Kościół, a więc prawdziwie na żywo jesteśmy z Medjugorje. Sempre sia lodato. Allora vediamo Dorota, Michele e dietro si vede la chiesa di San Giacomo a Medjugorje. A więc, allora, a więc pytam cię, droga nasza Doroto, powiedz, no jaki, jaka panuje atmosfera teraz w Medjugorje? Co dzisiaj przeżywaliście? Co będzie jeszcze w tym ostatnim dniu w Medjugorje dzisiaj, w tych ostatnich godzinach? Allora lo chiedo, Dorota, come è aria gira Medjugorje? Qua, come, come saranno, diciamo, altri appuntamenti? Sarà quale preghiera anche in queste ultime ore eh, di nostro eh, ultimo giorno del duemilaventi?
O godzinie siedemnastej w kościele, jak codziennie, bo to jest program wyznaczony jakby przez Matkę Bożą, rozpoczyna się różanie, co siedemnastej czterdzieści Matka Boża przychodzi do widzących i,
A więc o godzinie, io traduco, A, allora ore diciassette eh, inizieremo Rosario, eh, ore diciassette inizieremo Rosario, come vuole la Madonna sempre, ma poi ore diciassette e quaranta sempre ci sarà quel momento di apparizione, come sappiamo, per, che dicono i veggenti.
i myślę, że to jest właśnie ten, ta przyczyna, dla której tutaj czuć ten pokój. Tu wszyscy, którzy przyjeżdżają, czują pokój. Jest, jakby wyciszają się, otwierają się. Michał jest po raz pierwszy w Medjugorje, wcześniej był ze mną u księdza w pustelni. Jakby zaczyna swoją drogę a, i też mówi, że to jest zupełnie inne miejsce. Nie spodziewał się, że takie będzie, a że taki pokój wszędzie panuje.
Allora eh, io posso soltanto confermarvi eh, una cosa, qui c'è la pace, c'è immensa pace che tutti eh, quello eh, sentono nel cuore, come vedete al fianco a me Michele, che prima è venuto anche da Padre Jarek nel Eremo, ma adesso prima volta a Medjugorje dice: non mi aspettavo proprio di ritrovare una pace così immensa a Medjugorje che io sento. A więc e, modlitwa, modlitwa, czy będziecie mieć mszę świętą również na rozpoczęcie nowego roku? Avrete anche la Santa Messa per inizio del nuovo anno?
E, tak, jutro będzie msza, jeszcze nie mamy podanego planu. Dzisiaj będzie nat- natomiast pasterka e, o godzinie dwudziestej pierwszej.
dwudziestej.
O dwudziestej, no to że jest godzina policyjna w całej Bośni.
Allora, eh, allora non ci sarà la messa di notte eh, come poteva esserci a mezzanotte per inizio di nuovo anno, ma la Santa Messa ci sarà ore ventuno, perché poi c'è anche divieto di spostamento.
dwudziestej trzeciej.
Chciałem zapytać Ciebie, jak wielu pielgrzymów przybyło do Medjugorje? No jest to specyficzny rok, napełniony też bólem, cierpieniem. I z jakich krajów? Ilu jest pielgrzymów? Jak wielu oceniasz i z jakich krajów? Quanti pellegrini sono arrivati a Medjugorje e da quali paesi e come eh, sono eh, adesso che tu vedi, da quali paesi sono arrivati di più?
Widziałam na górze pod Brdo, miałam grupę włoską, myślę, że około dwudziestu osób jest. Polaków jest chyba około pięciu autokarów, czyli jest nas około dwieście osób, czyli tu jest najwięcej Polaków, bo z Ukrainy przyjechały dwa autokary teraz.
Allora, eh, ale wczoraj mówiłaś, że było tych autokarów gdzieś koło jedenaście. To nie wiem, odjechali?
E, Nie, nie, wcześniej tu zaszła pomyłka, było na ósmego grudnia przyjechało piętnaście autokarów ukraińskich, a dwa polskie, a teraz jest odwrotnie. Na Boże Narodzenie e, właśnie Polaków jest więcej.
Ma a Chorwa...
Się z... No.
Tak, allora posso tradurre in questo momento, come dice, a Medjugorje sono arrivati una ventina, quarantina massimo italiani che partecipano a quella preghiera di sera, poi ci sono due pullman da Ucraina e ci sono circa duecento persone anche dalla Polonia. A czy Bośniacy, czy, czy z Chorwacji przybyli pielgrzymi?
E, ja nie widzę tutaj. Nie, nie, nie.
Ale
Widzę. Nawet mieszkańców jest mało. W kościele jest...
a mamy problem, abbiamo qualche problema, a więc mówi nam Dorota, że również, że tych pielgrzymów z Chorwacji i tutaj z miejsca nie ma aż za wielu, pewnie ze względu na te ograniczenia też związane z przemieszczaniem się. Allora Dorota ci sta dicendo che anche eh, sono pochi pellegrini da Croazia e da Bosnia e Ercegowina, sono forse problemi eh, quelli di spostamento, ma eh, sicuramente la chiesa sarà fra poco piena di quelli che sono arrivati. Ale myślę, że Kościół będzie pełny, bo przecież wypełnicie ci, którzy już jesteście, prawda?
I my, i mieszkańcy na pewno też przyjdą na pasterkę. Także będziemy robić zdjęcia i damy korespondencję, e, prześlemy do księdza na stronę.
A więc na pewno, allora dice che sicuramente anche vengono quelli del luogo, da Medjugorje per la preghiera. Eh, będziemy eh, połączeni ze sobą w tej jedności modlitewnej. A jeszcze chciałbym zapytać Michała, czy mógłby powiedzieć, jak on przeżywa. Sam teraz jest w tym pustym troszkę niż zwykle Medjugorje, ale na pewno doświadcza czegoś pięknego tego spotkania. Vorrei anche chiedere tanto Michele, come tu si senti? Prima volta a Medjugorje, anche un po' vuoto come di solito, ma sono pellegrini, ancora sono arrivati. Come senti, come stai sentendo tu di quello tuo arrivo?
Jest to naprawdę pięknie, jest to nie do opisania. To, żeby to, to, co tu się dzieje, żeby poczuć, to po prostu trzeba tu przyjechać, zobaczyć to, poczuć tą atmosferę tutaj. Jest naprawdę cudownie.
Eh, allora,
Się nawet stąd wyjeżdżać.
allora qui è bellissimo, dice, questa è una cosa meravigliosa che io sento nel cuore. Mm, si deve proprio venire nel luogo di sentire proprio di quello che si sente qua, di questa gioia. Jest radość, prawda, Michał? Taka radość?
Tak, tak. Radość i spokój ducha.
Eh, soprattutto c'è la gioia e quella pace interiore. No nie wiem, a czy wy Polacy będziecie mieć jeszcze jakiegoś Sylwestra? Będziecie się mogli spotkać, może pośpiewać coś, bo przecież to też jest wejście w nowy rok. Jutro będziecie mieć zapewne liturgię. A voi Polaki, che siete come pellegrini, duecento, eh, avrete anche a Medjugorje qualche momento di, di canto, di, di ballo anche, chissà come, per eh, iniziare il nuovo anno?
Tak, przywieźliśmy sukienki, panowie wzięli koszulę i po pasterce później w e, pensjonacie jest przygotowane, będzie e, kolacja, napoje, muzyka.
To można powiedzieć mała impreza sylwestrowa.
Będziemy...
Tylko pobożnie. Allora possiamo dire, loro dicono che siamo, anche noi le donne abbiamo bei vestiti, uomini anche, le camicie belle, ma dicono ci sarà un po' anche di festeggiamento eh, tra loro, eh, avranno una cena. A więc nic mi nie pozostaje, jak bardzo was pozdrowić i mam nadzieję, do kiedy jesteście w Medjugorje? Fino quanto siete a Medjugorje?
Drugiego wyjeżdżamy, trzeciego będziemy już w domu.
Mam nadzieję, że może jeszcze nam się uda e, połączyć. Jeśli tak nam będzie dane, to jeszcze ustalimy. Allora eh, io penso che sarà possibile anche collegarsi. Ma a jutro mszę świętą będzie sprawował arcybiskup Hoser.
E, tak, dzisiaj też miał być, ale, ale tam ma gości, przyjechał kardynał, więc e, jest to przełożone. Ja jeszcze wspomnę tylko o pogodzie, dlatego że wczoraj się martwiliśmy, dzisiaj rano mieliśmy wchodzić na górę Križevac i podawała pogodynka dziewięćdziesiąt procent opadów, chmury, a cały dzień świeci piękne słońce. Także to jest jakaś inna matematyka w tym Medjugorje.
Allora eh, ci sarà la messa che presiederà ehm, arcivescovo Hoser domani, doveva anche oggi presiedere, ma invece è arrivato da lui qualche cardinale, ospiti, e non è venuto per la celebrazione. Ma invece eh, dice Dorota che abbiamo eh, questo cambiamento, cambiamento eh, bellissimo, perché ci hanno annunciato che ci sarà il tempo eh, cattivo, doveva piovere e loro sono andati a, a Križevac stamattina, ma avevano sempre un sole bellissimo. Ecco, ecco come dono. Eh, a więc to piękny dar dla was. Dziękuję wam bardzo serdecznie i łączymy się z Polski, łączymy się za chwilę, rozpoczynamy w pustelni we Florencji, tu koło Iłży, również modlitwę. Będziemy mieć o godzinie dziewiętnastej mszę świętą i adorację, a o dwudziestej trzeciej modlitwę, właśnie adorację Pana Jezusa i będziemy o was pamiętać e, z całym sercem. Allora vi ringrazio. E saremo collegati anche da Florenza, qui da Firenze Polacca. A fra poco alle cinque avremo la Santa Messa anche e ore ventitré di notte l'adorazione. Uniti con Medjugorje, zjednoczeni razem w tej myśli z Maryją w Medjugorje będziemy adorować Jezusa. Dziękuję wam, grazie, grazie, eh, arrivederci. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, arrivederci.
Do zobaczenia.
Moi drodzy, i tak dziękujemy Bogu za to, że mogliśmy mieć również to połączenie. Zobaczcie, prostym sposobem, a byliśmy w Medjugorje, byliśmy właśnie koło kościoła parafialnego świętego Jakuba. No i już wiemy, że też tam kończą stary dwa tysiące dwudziesty rok, trudny rok, i będą modlić się o lepszy ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Prosimy Matkę Bożą. Allora, così semplice l'abbiamo fatto questo collegamento a Medjugorje. Nostri pensieri sempre vanno Proprio dove Maria ci chiama, dove lei arriva, e anche vediamo che a Medjugorje concludono anno e iniziano nuovo, ma tutto, tutto vogliamo insieme con Maria e con Gesù. Na tym kończę, kochani moi, raz jeszcze zapraszając Polaków na mszę świętą o dziewiętnastej, później uroczyste Te Deum i o dwudziestej trzeciej adoracja Pana Jezusa. Tak bardzo też zapraszam o dwudziestej trzeciej, byśmy weszli w nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, tutaj również w parafii naszej, w pustelni Świętego Charbela, w, w tym miejscu szczególnym, gdzie budujemy sanktuarium dla Matki Bożej, Matki Dobrego Początku w Niebowziętej we Florencji koło Iłży. Na tym was żegnam, szczęść wam Boże. Allora, così concludo il nostro collegamento da Firenze, Florencja Polacca, abbracciando tutti voi. Che il Signore vi benedica e ci vediamo per la preghiera, soprattutto la Santa Messa fra poco, ore diciassette. Invito tutti gli italiani, eh, voglio invitarvi tutti, e poi stanotte, ore ventitré, adorazione eucaristica. Sia lodato Gesù Cristo. Szczęść Boże.